Cześć, z tej strony Kozak. Dziś sobie zagramy w Clash Royale. Jakby mnie było słabo słychać, to sorry, ale nagrałem dość z rana. Mamy opening i zagramy sobie parę walk. Sorry, że tak szybko przewijam. Ale dobra. Kupować sobie wejściówkę na turniej. Ale może kupię. Dobra, ósmy level. Okej, coś wolnego. Valkyrie. Dobra, leci combo. Okej, już gościu ma po wieży. Tak jak my. Tutaj łódźkę walnimy fireballem i dobrze, udało się. Okej, leci z Giantem. Sobie tutaj z Valkyrie. I tu z barbarzyńcami. O. Okej. Naprawdę Sparki. Dobra. Jakoś się wybroniliśmy przed tym Sparkiem.
Nie wiem, czy w ogóle mamy jakieś szanse wygrać. O! Kurde. Jeszcze raz. No, dzisiaj jeszcze będzie północ, noc, ninja. Jedna koronka. Obejrzymy już sobie tę walkę. Milosz i Marcel. <laughs> Dobra. To było fajne. Już wam mówię. Ja teraz nagrywam o 8:18. Nie przyjmujemy tego Friendly Battle, bo chciałbym zobaczyć, czy ktoś będzie naprawdę. Dobra. Zrequestujemy kartę, tylko jak? Ja myślę, że Knighta po jutro Walkidruję. Mogę tu ulepszyć Tombstone. Dobra, dzięki. Myślę, że Tombstone'a ulepszymy. Ile mam kasy? O, fajnie. Opłaca się w sumie grać słabymi kartami, bo donatują ci mocno. Dobra, ja zrobię malutkie cięcie. Zrobię malutkie cięcie do Clan Chesta. Crown Chesta. Dobra, już jesteśmy po cięciu. Wypadły mi jednego dnia dwa Golden Chesty. Zazwyczaj wypadają codziennie, ale dobra, nieważne. Ważne, że był fart. I otwieramy Crown Chest. Chyba będzie epic. Jest! Ale fajnie w sumie. Zrobię screena. Okej. Znaczy, no wolałbym golema, no ale witchka też jest okej. Teraz już mam wszystkie startowe epiki. Co mogę ulepszyć? A, Inferno Tower. Dobra. Zrobiłbym sobie ciekawy deck z witchką w sumie. Spróbuję zrobić... Uuu, z graveyardem jeszcze. Witchka. Balon.
Price. Tylko teraz musimy potanić. 4-3, kurde. Teraz coś taniego. Lustro. I kurde, czego ja tu nie potrzebuję? Wizarda muszę mieć. Myślę, że Prince'a mógłbym wymienić na mini Pekkę. O, już jest 4-0. No i myślę, że taki deck jest ok. Zagramy sobie tutaj na tej treningowej. Na trening campie. Cieszę się z tej łyczki. Teraz tylko jeszcze golema potrzebuję. Z epików. Znaczy, nie żeby wszystkie zapełnić, tylko po prostu do szczęścia, o. Ale fajnie, ten Prince poszedł się bronić. Aha, odciągnęliśmy go teraz. Głupie są te boty często. Jest, będę mógł grać witchką. Szkoda, że z botami, jak się gra na treningowej kampie, nie da się emotikonów wysyłać do tych botów. Dobra, już wystawimy balona, nie bronimy się przed tym hogiem. W sumie muszę przyznać, że trenerzy są strasznie banalni. Przecież jak można z trenerem przegrać? Przecież to jest drugi balon. Bardzo proszę. Szkoda, że jeszcze klona nie ma. No to ja już go załatwiłem praktycznie. No jeszcze raz. Jeszcze łyczka. Tylko nie chcę, żeby mi tym buberem, jak czasem youtuberzy mówią. <laughs> Buber. Dobra. No to on mnie nawet nie... Nie no, już zadał mi poważne obrażenia na tej wieży. Bo ja się ogólnie nie bronię przed botami, no bo oni są słabi. Myślę, że deck jest dobry. Tylko że trochę drogi. Myślę o Elixir Kolektorze.
Tylko że wtedy byłby strasznie drogi. Ale... Dobra, ale sprawdźmy może na normalnej arenie. Ósmy level, super. Good luck. Mam dobre combo. Najpierw tutaj Wizard. O, i przed niego Baby Dragon. Royal Giant, naprawdę. O, super. Super, super, super. Jeszcze mini pekka, żeby dobiła tego Royal Gianta. I super. Trochę słabo. Bo nie wyszło tak, jak chciałem, żeby wyszło. Okej, witchka, witchka, witchka. To poważne obrażenia. Teraz witchka. Naprawdę, jak ja nie lubię Valkyrie. Inferno Dragon. Nie ruszaj się, Wizard. Uff, już ten Inferno go Nie. Dobra, już myślałem. Ile odcinek trwa? Dobra. Po tej walce już kończymy, bo no wiecie, nie mogę nagrywać tak za długo, bo muszę się zalogować. Ja się zalogowałem i teraz jest jakiś kłopot. O, nie, już to gościu przegrał. Przegrał życie. Jak to czasem mówię. Dziwne, że King Tower się nie bronił przed Fire Sprytsami. <laughs> Sprytsy. Dobra. Witchka. O. Wizard, zaraz. Tylko poczekamy na 9 eliksiru, żeby jeszcze Baby Dragona dać. Dobra. O, o, o. Super, super. Dobrze, że jeszcze King Tower nie zaczął atakować. Okej, super, ekstra. Teraz już wszystko idzie zgodnie z planem. Nic nie powinno się zepsuć. Zepsuć. No, na tym chyba... Nie, balon przeżył chyba. Dzięki. Okej. Jaki chest? Kurde. Ja żartuję, wiedziałem już o tym.
To by było na tyle. Jeśli odcinek Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić lajka, komentarzu. Powiedzcie też innym o moim kanale. W poprzednim odcinku z Clumsy Ninja już się nauczyłem tego mówić. Zapamiętałem nazwę. Z Clumsy Ninja już mówiłem w drugim odcinku. No to pa.